Hej, Spidermanie! Wesołych świąt! Niech tylko mama... No, ruszamy się!
Na moje biurko trafiły niepokojące wieści. Spider-Man był ostatnio zamieszany w odrażający czyn. Okradanie dzieci z zabawek. Czy można upaść niżej?
Hej, zginęło ci auto?
Ta, właśnie skończyłem podwójną zmianę. Wychodzę, a wóz zniknął. Za 12 godzin wracam, więc marzę tylko o śnie we własnym łóżku.
Da się zrobić. Masz przy sobie kluczyk?
To piszczące urządzonko? Jasne. Tutaj.
Super, niedługo odnajdę to zaginione auto. Dobra. Namierzę sygnał z kluczyka i znajdę samochód. Żeby kraść auto ratownikowi w środku zimy. Ktoś tu naprawdę ma serce z lodu. O rany. To mi wygląda na dziuplę. Na pewno jest tu ten wóz. Panowie, ukradliście wóz ratownika po podwójnej zmianie. To bardzo nieładnie.
Mówiłem, żeby siedzieć w Chelsea, ale nie! W końcu Spider-Man na nas nawet nie spojrzy, Harry! Jesteśmy członkami! No, i kto znów miał rację? Harry!
Harry, daj spokój, każdy popełnia błędy. Myślisz, że nie jest ci z tego powodu przykro?
O nie, brachu, uwierz mi! Jeszcze nie jest ci przykro, ale zaraz będzie!
Harry ma rację, brachu.
Odpłacę ci za to!
Daj z siebie wszystko!
Zmów paciorek! Dawaj, zabawmy się!
Rozwalę! Wszystkich nas nie położysz! Skopię ci tyłek! Patrz, jaką mam zabawę! Brać go! Nie! Całkiem jak ta strzelnica!
Złodzieje z głowy. Teraz mogę znaleźć autopilotem. Im głośniej, tym lepiej. Gdzie klakson, tam wóz. Muszę iść za hałasem. Cześć, znalazłem twoje auto. Wysyłam lokalizację.
To świetnie. Hej, w końcu przyjechała też policja. Może mnie do ciebie zawiozą. Jeszcze raz dzięki, Spidey. Opowiem wszystkim o twojej aplikacji. Ale najpierw się wyśpię.
Nie ma za co. Dobra, chyba nic tu po mnie.